Moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Skyrim. Tym razem to będzie odcinek z wątku towarzyszy, ponieważ podczas eksplorowania sobie, znaczy będzie życzenia poprzednich lokacji w, w pojedynkę, jak myślałem, że ma to miejsce, okazało się, że no ja do końca jestem w pojedynkę, jest ze mną Vilkas. No i za bardzo nie chce się od mnie odczepić, więc dla spokoju i żeby nie było zbyt dużego ułatwienia w wątku Akademii Magów, stawiamy się towarzyszami na dobry początek. Udajmy się do cienistego schronienia w tym układzie i po prostu pomścimy Kodlaka, ponieważ no nasi niedoszli przyjaciele z Srebrnej Ręki uznali, że w sumie to mogą nas odwiedzić w Jorrvaskr i trochę powalczyć z nami, podczas gdy Johan zbierał głowy wiedźm z sabatu Glenmoril było takim dobrym pomysłem. No niekoniecznie było dobrym pomysłem dla nich, ponieważ teraz to my będziemy chcieli po prostu odwetu. No i w sobie nic dziwnego. Przecież no na dobrą sprawę każda gildia, zresztą nie gildia, każda grupa, jeżeli jest zaatakowana i ktoś ginie znaczący, albo i mniej znaczący, no życzyłaby sobie odwetu za tą osobę, więc zróbmy to, co powinniśmy zrobić i, i pokażmy Srebrnorękim, że tym razem ich srebrne rączki w niczym nie pomogą. O, głowy wilkołaków. Trochę to osobliwa dekoracja, ale okej, co kto lubi. Czy mi się wydaje, że te drzwi się otworzyły do mnie zamiast do wewnątrz? To też, że do mnie te drzwi się otwierają, to pół biedy, ale nie wiem, czy wspominałem na odcinku, być może tak, być może nie. Niektóre komody potrafią się otworzyć drzwiami do ściany zamiast do was, więc to, że drzwi to też jeszcze nie taka tragedia. No jest, twoja śmierć. Okej, tu się lekko teleportował. Ten unik był nienaturalnie szybki. Dobra, przycelujmy. A słuchajcie, również pamiętam, że polecaliście mi w komentarzach sprawdzić sobie drzewko zaklinania, ponieważ, jeżeli dobrze, dobrze pamiętam, w drzewku zaklinania powinniśmy mieć umiejętności, które redukują nam koszt rzucania zaklęć magii ognia. Być może tak jest. Być może jest to ukryte coś we właściwościach. Jednak patrząc na opisy tych perków, zwyczajnie tego nie byłem w stanie znaleźć. Jeżeli ktoś byłby w stanie udzielić więcej informacji, to poproszę, w komentarzach to zróbcie. Ale póki co zostawimy jak jest i tam, gdzie się będzie dało, to ja będę sobie między odcinkami po prostu starać się ćwiczyć magię tyle, ile wlezie, zwłaszcza że mm, jako że trochę nabroiłem w Markarcie między odcinkami, gdy plądrowałem laboratorium, yy, znaczy Muzeum Dwemerów, a miałem nieprzyjemne starcie z, ze strażnikami miejskimi, udało mi się trochę nabić w tym układzie magię zniszczenia parę poziomów wyżej. Również magię przemiany mamy fajnie zwiniętą i iluzji. Ja sobie jeszcze ćwiczę przywołanie, na tyle na ile mogę poćwiczyć. I przywracanie, ale mówmy się, to idzie bardzo powoli niestety. A, a szkoda, ponieważ to są fajne szkoły magii, kurczę. Zapomniałem, że to już byłem i ja osobiście jestem fanem tych szkół. Może jestem w mniejszości, ale podoba mi się bardzo zamysł na te szkoły magii i to, co można dzięki zaklęciom z tych szkół zrobić. Jest to na pewno coś trochę mniej sztampowego niż yy, to, co można znaleźć w większości gier, albo i nie, bo w sumie mi mag się najbardziej kojarzy przede wszystkim ze zniszczeniem i leczeniem, no i ewentualnym wspieraniem swoich towarzyszy. Chociaż bałem się, że to nie przeleci. Być może moje wyobrażenie o magu jest trochę krzywdzące, ale tak mi się kojarzy przede wszystkim. Okej, tutaj strzały blokują się w tej poręczy. A i tam to nic. Jak to, jak to było uniknięte przez nich? A ty gdzie? O kurczę, no nie wierzę, że aż takie mam kłopoty dzisiaj z trafieniem przeciwnika. To się wręcz nie godzi. Dobra, wilka ładnie go wyjaśnił. Koło się od kowadła jest jeszcze jedna księga.
Też sobie będę musiał poczytać jej trochę więcej o tych zniszczonych księgach i spalonych, ponieważ nie wykluczam, że one wbrew pozorom są przydatne. Nie chcę tego powiedzieć na pewno, bo po, po prostu w tym momencie nie wiem, ale może być tak, że z tych ksiąg będziemy mogli zrobić użytek w pewnym miejscu Akademii Magów. Co by w sumie było dość niewykluczone. A nie byłoby to takie wykluczone. Kurczę, to nie takie wykluczone, to by nie takie. To by nie było takie, wiecie, też oczywiste. Po prostu mamy dużą ilość względnie bezużytecznych przedmiotów. O kurczę, nie, nie handluj z nim teraz. Spróbuję sobie przestawić umiejętności na krzyk. Aspekt smoka. Weź sobie tarczę w łapę. I teraz nie tą siłę. Też zobaczcie, że przez chwilę nie mogą się za bardzo wystękać, ale nieco zagubiłem się we własnych myślach po prostu. Dobra. Ten jest nasz. Ten tym bardziej. Nie ma litości, nie zasłużyliście. Okej, tu jest dźwignia. W pierwszym momencie tak trochę niewidoczna. Natomiast tutaj chyba by była jakaś kwatera główna, czy nie tyle co kwatera główna, co poziom z ich przywódcą po prostu. Tutaj mamy skrzynkę ukrytą. Proszę bardzo, w tym miejscu ja sobie ją zostawię na powrót. Okej, jak, jak nas usłyszał, nie wiem. Może zdradził nas hałas zbroi Wilkasa. I to by w sumie takie wykluczone nie było. To też byłoby dość racjonalne wytłumaczenie. Tylko że w trochę niedogodnym momencie dla nas. Zobaczcie, te strzały po prostu przyjmuje na siebie Wilkas, co jest niezmiernie niefortunne, ponieważ mamy yy, zamiar go ranić, a wolelibyśmy raczej skomplikować życie łowcom wilkołaków. O, tutaj jakaś kadź. Kojarzy mi się z tymi kadziami na miód w miodosytni czerwoniak. Dobra, miksturka. O, zasztylna. To było chyba na blokowanie, ale Okej. Okay. Tak chciałbym ich tak w miarę równo porozbijać łukiem i bronią do walki wręcz. Póki co widzę, że plan mi się fajnie udaje. Kolejny idzie.
Chyba coś słyszę.
Wilkas, przesuń się. Ach. Chciał go całkowicie sam ubił, a... A nam nic z tego nie zostało. Ajajaj, Wilkas, Wilkas. Okej, jest to kolejny. No i zobaczcie, Wilkas już szturmuje. No dobra. Pomóżmy mu tak trochę bardziej doraźnie. Tu już no zbliżamy się do końca. Jak widać, jest to dość rozbudowana lokacja, gdzie przeciwników nie brakuje, ale nie są tak gęsto umiejscowieni, jak mogliby być, więc mamy fajne szanse, żeby ich po prostu w miarę spokojnie wybijać. Tego się chyba nie spodziewali. Wilkas w sumie też nie. A my z kolei się nie spodziewaliśmy na samym początku, że to będą wilkołacy. Wilkołaki? Mniejsza o to. No i co, i dowódca jest gdzieś tutaj pewnie, co? Za tymi drzwiami się kryje. Cieniste schronienie. Ej, czy my właśnie dotarliśmy do tego miejsca, które było zamknięte i nie mogliśmy sobie otworzyć yy, drzwi? Bardzo możliwe. Okej, to jest leczenie. Zawsze w cenie, zawsze się przydaje. Hmm. Siedzi, ale nie jest sam. Damy sobie z nimi radę. Dobra, krzyk. I co już po przywódcy? A, chciałbym. Ale to nawet nie jest tutaj. Mamy wsparcie młodszego dziecięcia. Nie daję mu dużych szans.
A zaraz, to, to był przywódca jednak? Okej. Okay. I patrzę, czy tutaj była zasuwa i ona blokowała nam przejście. I teraz to wszystko ma sens. Weź fragmenty tego toporu. Gwiazda poranna, to też sobie w razie czego weź. No i wracamy do Jorrvaskr. Kodlak został pomszczony. Na szczęście. Tylko szkoda, że poglądy Kodlaka oraz reszty towarzyszy z tego hmm, kręgu wewnętrznego się tak od siebie różniły. Jakby nie było, po części rozumiem obie strony. Kodlaka, który patrzył na tą umiejętność jak trochę no z dystansem, oraz y, członków kręgu, którzy jednak uznali, że dodatkowa moc zawsze się przyda. No i że w sumie to czemu nie? Zresztą przeciwników nie ma. A. A tu jest jakiś niedobitak jednak. Okej, to był Vilkas. Ups. Lubi to wybaczy. Okej, czy Vilkas się pogniewał na nas o to, że go uderzyliśmy? Ale proszę bardzo. Głos cesarza się o dziwo też potrafi przydać. W ten sposób nastawienie Vilkasa wobec nas zmienia się na przychylne i możemy się szybko przedostać do Białej Grani już. Także tutaj no mówiłem, że nie chodziło o tą umiejętność.
Reszta zapewne przygotowała pogrzeb Kodlaka.
No i w sumie mi o to nie chodziło, ale jednak przydaje się to.
Reszta zapewne przygotowała Przyjdź do niebiańskiej kuźni, by złożyć we...
Chwała poległym. Okej. Udajmy się tam więc czym prędzej i weźmy udział w pogrzebie. Również niebiańska kuźnia ma pewien smaczek, o którym mało kto wie. Mianowicie można... Z...
Zrobię to.
Okej, o tym później.
W obliczu starożytnego ognia rozpaczamy.
Rozpaczamy. Z powodu tej straty łkamy.
Łkamy.
Za poległych.
Krzyczymy. A potem żegnamy cię.
Żegnamy cię.
Nie pytaj się, co chodziło z tym mózgiem, ja, ja też nie mam pojęcia.
Jego duch odszedł. Członkowie kręgu, udajmy się do podziemnej kuźni, by wspólnie opłakiwać nasze ostatnie spotkanie.
A czy spotkanie z Kodlakiem? I słuchajcie, jak tutaj już y, mówiłem, kurczę, Eodlund.
Masz jeszcze części Woodharda. Muszę je znowu przygotować do zmontowania.
O tak, tak, mam. Y, ale z tym to oddam, słuchajcie, jeżeli będziemy stać w ogniu niebieskiej kuźni, bardzo wolno będzie nam zostało zniszczenie, w sensie magia zniszczenia. A teraz oddajmy Eodlundowi to, o co prosi.
Młody, ty mi tu nie słudź.
Ja ci jeszcze nie słodzę.
Oczywiście będę cię musiał prosić o drobną przysługę. Jest jeszcze jedna część, którą Kodlak zawsze trzymał przy sobie. Możesz pójść do jego komnat i przynieść mi ją? Sądzę, że nie powinienem grzebać w jego rzeczach.
Dobra. No ktoś to i tak będzie musiał zrobić.
Doceniam.
No oby. Dobra, zobaczmy, jaki więc element Woodharda skrywał, znaczy, nie tyle co skrywał, ale miał przy sobie właśnie Kodlak, którego powiem wam, że polubiłem jako postać, ponieważ był dość fajnie napisany. W sensie, to był taki już no, starszy człowiek, jak było widać. Starszy chyba Nord. Jednak taki dość wyważony, stonowany, spokojny. Na pewno nie był to człowiek gwałtowny i z tego, co ja go odebrałem, jasno, mogę się mylić, on był raczej z tych, którzy by chętnie po prostu przemyśleli każdą decyzję kilka razy i myślę, że właśnie to sprawiło, że go tak polubiłem. Ale mamy też jego dziennik, więc go sobie przeczytajmy. Okej, nie jest to może jakiś najdłuższy dziennik, ale jednak jest co czytać. Już nawet są o nas wzmianki. No i proszę. Jest to bardzo przyjemnie napisany dziennik i nie powiem, czyta mi się go bardzo dobrze. Mimo że ja go wam teraz pokazałem no tak krótko, ale ja ten dziennik sobie zawsze czytałem, gdy grałem prywatnie i to naprawdę jest bardzo fajnie napisany, <laughs> słuchajcie co, dziennik.
Zanim cię przyjęli, byłam najmłodszą towarzyszką.
Dobra, a póki co pójdźmy do podziemnej kuźni i zobaczmy, co tam się będzie działo. A jeszcze zanim to to Eodlunda.
Okej, Orlund jest nad nami. On chyba się nie pojawia w kuźni, w sensie tam na dole. Chociaż może się mylę.
Jesteś.
No, jestem, a miał mnie nie być? W ogóle może fragment, o którym mówiłeś.
Dziękuję. Twoi tarczownicy wycofali się do podziemnej kuźni. Chyba na ciebie czekają.
Bardzo możliwe. No dobra, idźmy więc do kręgu i zobaczymy, co teraz będziemy mieć do zrobienia. Srebrna ręka została pokonana, Kodlak pomszczony.
Śmiercią.
To chyba tyle.
Starzec miał jedno życzenie. I nie zostało spełnione. To proste.
Bycie dzieckiem księżyca nie jest znowu tak strasznym przekleństwem, Wilkasie.
Tobie to wystarczy. Ale on chciał być czysty. Chciał się spotkać z Ysgramorem i zaznać chwały Sovngardu. Ale odebrano mu to wszystko.
Udało ci się go pomścić.
Kodlaka nie interesowała zemsta.
Masz rację, Farkasie, ale nie o to chodzi. Powinniśmy oddać cześć Kodlakowi. Nieważne, co sądzimy o krwi.
Masz rację. Tego chciał i na to zasłużył.
Kodlak opowiadał o sposobach oczyszczania duszy, nawet po śmierci. Znasz legendy o grobowcu Ysgramora?
Tam dusze heroldów usłyszą zew północnej stali. Od tysięcy lat Wuuthrad jest w kawałkach, a bez niego nawet nie wejdziemy do grobowca.
A smoki istniały tylko w bajaniach, a elfy władały kiedyś w Skyrim. To, że coś jest, nie znaczy, że musi być. Klinga jest bronią, narzędziem. Narzędzia się niszczą i trzeba je naprawiać.
Naprawdę? Udało ci się naprawić ostrze?
Pierwszy raz mam wszystkie części, a to dzięki mojemu bratu tarczownikowi. Płomienie bohatera są w stanie przekuć to, co strzaskane. Uthard odrodził się w płomieniach Kodlaka i zabierze cię na spotkanie z nim. Sądzę, że osoba, która przyniosła fragmenty, powinna ponieść Wuthrada do boju. Reszta niech się przygotuje do drogi do grobowca Ysgramora. Za Kodlaka!
Okej, czyli chyba jeszcze musimy przejść się do tego grobowca Ysgramora i oddać honoryszak definitywnie naszemu przyjacielowi e, Kodlakowi. Zobaczmy sobie Wuthrada. Ja żebym kaleczył wymowę tej po prostu was przepraszam bardzo, ale no... Okej. Szczególnie skuteczny przeciw elfom. Okej. Nie mam pytań.
Dobra, wyjdźmy więc stąd i zobaczmy, gdzie musimy się dostać, gdzie jest zlokalizowany ten grobowiec. Aha. No proszę, tak trochę oludne miejsce. I tam wypadałoby iść z zimowej twierdzy. Ale też zauważcie, że po raz pierwszy będziemy mieć aż trzech kompanów do pomocy, plus nasze przywołańce oraz y, moce, jakie nabyliśmy, czyli w tym momencie będziemy dysponować chyba najsilniejszą możliwą ekipą, jeżeli tak to można powiedzieć. Choć słyszę smoka, tylko go nie widzę. Też nie widzę za bardzo przejścia yy, do grobowca Ysgramora, ale jeżeli dobrze pamiętam, trzeba iść w kierunku Akademii Magii i zejść w dół tutaj. Proszę bardzo, jest ścieżka, która nas prowadzi pod Akademię. I tu też powinna być w miarę prosta droga do, do grobowca. Może trochę stroma, ale, ale jednak. Też przyznam wam się bez bicia, że ja ten wątek towarzyszy zapamiętałem z jakiegoś względu jako jeden z najdłuższych w całej grze. A tu się okazuje, że jest on jeszcze krótszy niż wątek choćby Gildii Złodziei, która no też nie należy do krótkich wątków. Jest chyba odrobinkę dłuższy ten wątek od Mrocznego Bractwa. Ja właśnie tak odebrałem też wątek towarzyszy, że jest no przynajmniej tak długi jak ten wątek Gildii lub Mrocznego Bractwa. Tu się okazuje, no C niestety, ale pomyliłeś się. Tak, tak, tak nie jest, nie do końca przynajmniej. Długością myślę, że możemy go porównać do wątku... Hmm. Do wątku wojny domowej w Skyrim, ponieważ i tu, i tu jest dość sporo walki, tutaj i tu, i tutaj, i tutaj, tutaj też akcja jest tak trochę dynamiczna i też, kurczę, wybaczcie, jestem dzisiaj, nie wiem czemu nie mogę się wysłowić.
To miejsce spoczynku Ysgramora, jego najbardziej zaufanych generałów. Uważaj na siebie.
Okej, będę. Ty, ty nie idziesz?
Kodlak miał rację. Pozwalam, by zemsta kierowała mym sercem. Nie żałuję niczego, co zrobiliśmy w cienistym sanktuarium, ale nie mogę iść dalej z zaćmionym umysłem albo z żalem w sercu.
Och, Vilkas, aż tak? Dlaczego musimy być ostrożni?
Przez pierwszych towarzyszy. Z Ysgramorem spoczywają ich najlepsi wojownicy. Musisz udowodnić im swą wartość.
Och, świetnie.
Nie chodzi o to, że przeszkadzasz. Założę się, że spodziewali się nas. Chcą tylko mieć pewność, że jesteś kimś godnym. Przygotuj się na honorową walkę.
Z tym może być problem, ale okej. To jak tam się dostaniemy?
Zwróć Łutrat Ysgramorowi. Powinien otworzyć przejście.
O, byś miał rację.
Mhm.
No dobra, bierz sobie topór
Coś się zmieniło w księżycach.
i oddawaj mi go jednocześnie. To jest unikat i nie ukrywam, że chciałbym go mieć. A tymczasem zobaczmy sobie, jakie tu czekają na nas niebezpieczeństwa. Też jak mówimy, wybaczcie dzisiaj moje kłopoty z wysłowieniem się. Naprawdę nie wiem, z czego to wynika.
Ostrożnie! Co to było?
Ale no...
Tutaj!
Po prostu każdemu się zdarza raz na jakiś czas mieć
Ha?
tak trochę gorszy dzień. Ok, mamy tutaj duchy towarzyszy. Jeżeli się nie mylę, to w tym miejscu będziemy mieć również parę unikatów do odebrania. Albo tu, albo w innych większych podziemiach, które zresztą pokażę w tej serii, do końca której zbliżamy się coraz bardziej. Stety albo niestety. Okej, duchy towarzyszy są dość wytrzymałe z tego co widzę, ale nie są zbyt wytrzymałe dla nas. Okej, to znowu było chybione. O, a to go wykończyło. Dobrze, zobaczmy sobie ich szczątki, o ile w ogóle są. Ja tu ich nie widzę niestety. Czyli oni chyba niczego nie zostawiają, tak mi się wydaje. No dobrze, moi drodzy, słuchajcie, yy, pójdziemy sobie głębiej w kolejnym odcinku. W tym to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Dla was C i do zobaczenia już za sekundkę. Trzymajcie się. Hej, hej, pa, pa.